I teraz w tym naszym turnieju miast czas na komitet piąty, czyli Prawo i Sprawiedliwość i państwa recepty na to, by ludziom żyło się lepiej.
Dzień dobry, serdecznie dziękujemy za zaproszenie. Andrzej Duda, kandydat na prezydenta Krakowa. Szanowni Państwo, wszystkich nas łączy troska o naszą przyszłość. Chcemy jeździć po bezpiecznych drogach, chcemy mieć stabilną pracę, chcemy posyłać nasze dzieci do dobrych szkół, żłobków i przedszkoli blisko domu. Chcemy korzystać z bezpłatnej służby zdrowia bez stania w wielkich kolejkach. Chcemy mieć łatwy dostęp do kultury, do nauki. Za kilka dni wybory do władz samorządu terytorialnego. Będziemy wybierali nowych prezydentów miast, wójtów, burmistrzów. Będziemy wybierali nowych radnych w gminach, w powiatach, do sejmików wojewódzkich. Prawo i Sprawiedliwość podchodzi do tych wyborów z wielką odpowiedzialnością. Przygotowaliśmy program samorządowy na lata 2010-2014, zarówno ogólnopolski, jak i programy regionalne, a także programy lokalne. Ten program ogólnopolski i te programy powstały w konsultacji z ekspertami, ale nie tylko, dlatego że przede wszystkim opierają się one o wiele, wiele, wiele spotkań z mieszkańcami, które odbyliśmy, słuchając tego, co mają nam do powiedzenia, pytając ich o ich potrzeby. Ten program, proszę Państwa, jest zmaterializowany i w każdym przypadku jest podpisany, bo to jest umowa pomiędzy nami a naszymi współmieszkańcami. Umowa, którą my zobowiązujemy się wykonać i która ma swoją treść. Jej głównym przesłaniem jest wprowadzenie Polski na drogę nowoczesnego rozwoju. Całej Polski, każdej gminy, każdego powiatu, każdego regionu, całego naszego kraju. Wprowadzenia na drogę nowoczesnego rozwoju w oparciu o najważniejsze zasady, które przyświecają nowoczesnej Europie. O zasadę zrównoważonego rozwoju i o zasadę równych szans dla każdego. Dla każdego regionu, dla każdej gminy, dla każdego miasta, dla każdej miejscowości, niezależnie od tego, gdzie kto mieszka. Prawo i Sprawiedliwość wystawia w tych wyborach ponad 32 tysiące kandydatów. To jest zobowiązanie, które podjęli oni wszyscy. To jest zobowiązanie, z którego są gotowi się wywiązać i odpowiedzieć przed państwem, odpowiedzieć przed swoimi wyborcami.
Panie ministrze, bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Teraz temat drugi naszego spotkania. Tutaj niestety jest troszkę mniej czasu dla państwa, 2 minuty. Według niedawnego sondażu CBOS 52% Polaków Bardzo proszę. Według niedawnego sondażu CBOS 52% Polaków jest zadowolona z odrodzonej samorządności, bo 20 lat już mamy niezależne samorządy w naszym kraju. 8% ocenia je negatywnie, 29% ma taki ambiwalentny stosunek. A jaki jest Państwa bilans do tego dwudziestolecia samorządów w Polsce? Czy rzeczywiście jest tak dobrze, jak mówią Polacy, czy może jednak jest za dużo biurokracji w samorządach? Może te powiaty rzeczywiście nie są do końca potrzebne? Może tych 407 radnych w Warszawie to jednak za dużo, nawet jak na tak duże miasto. Zaczynamy naszą nową rundę znowu od komitetu numer 1, czyli według losowania w PKW, czyli Komitetu Wyborczego Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Witold Gintowt-Dziewałtowski, poseł, kandydat na prezydenta miasta Elbląga. Szanowni Państwo, rzeczywiście dzisiaj polski samorząd terytorialny stał się bardzo ważnym organem władzy publicznej. Ja bym powiedział więcej, stał się w większości przypadków autentycznym gospodarzem swojego terenu, autentycznym gospodarzem swoich problemów, ale także i aspiracji i oczekiwań. Dziś trudno znaleźć kogokolwiek, kto by sobie wyobrażał funkcjonowanie państwa bez samorządów terytorialnych. Władza publiczna oddana w ręce społeczności lokalnych procentuje. Samorząd terytorialny przez te 20 lat wielokrotnie radził sobie z problemami, z którymi nie potrafiła sobie radzić administracja rządowa. Państwo wielokrotnie było, można powiedzieć, ratowane przez odpowiednie i mądre sprawowanie władzy przez samorządy lokalne. Lewica powtarzała przez ten cały czas, że kompetencje i zadania, które są do zrealizowania w Polsce, zadania publiczne, powinny być dzielone według jednego kryterium. Państwo powinno realizować te tylko zadania publiczne, które musi realizować. Natomiast samorząd terytorialny wszystkie pozostałe, te, które może wykonywać. My uważamy, że nadal ilość zadań i kompetencji przekazywanych samorządom może być większa. My uważamy również, że ilość środków finansowych, mimo że dzisiaj samorządy dysponują kwotą prawie równą połowie budżetu państwa, jest zbyt mała, zbyt często administracja rządowa, niestety również i Wysoki Sejm, przekazywał zadania publiczne samorządom terytorialnym, nie gwarantując odpowiedniej ilości środków finansowych. Mimo to te samorządy terytorialne sobie potrafiły i z tymi problemami korzystnie radzić. Szanowni Państwo, wśród tych problemów, które będą narastać zapewne, jest problem uspołecznienia władzy. Tego, żeby nie dochodziło do alienacji tych, którzy w imieniu społeczności lokalnych tę władzę wykonują. Konieczności utrzymywania więzi z wyborcami, ale i ze środowiskami lokalnymi. Konieczności pytania o zdanie i opinię, konieczności prowadzenia konsultacji i jednocześnie podejmowania takich decyzji, które są oczekiwane przez społeczności i środowiska lokalne. Albowiem władza wybrana przez Ludzi w wyborach. Wójt, burmistrz, prezydent, starosta, marszałek, rady gmin, rady powiatów i sejmiki nie są władzą samoistną. Oni zostali wybrani po to, żeby reprezentować interes swoich wyborców. Ich podstawowym obowiązkiem jest im właśnie służyć.
Panie pośle, bardzo, bardzo dziękuję. I komitet drugi według losowania w Państwowej Komisji Wyborczej, czyli Polskie Stronnictwo Ludowe.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, można śmiało powiedzieć, że ostatnie dwudziestolecie to oczywiście bardzo dużo reform, różnego rodzaju przemian w Polsce cywilizacyjnych i różnie nam się to udało, ale można powiedzieć z całą odpowiedzialnością, że reforma samorządowa przyniosła pozytywne efekty i jest jedyną udaną reformą. Coraz to nowe obszary obejmujemy odpowiedzialnością. Oczywiście, tak jak powiedziałem w pierwszej swojej wypowiedzi, nie zawsze z adekwatnymi środkami, ale takim dobrym przykładem chociażby może być fakt przejęcia odpowiedzialności za dużą część przewozów kolejowych w naszym kraju, w naszych regionach. Prosiłbym panią Danutę Bocek w tej.
Witam Państwa. Proszę Państwa, kwestia przewozów regionalnych to między innymi kwestia usamorządowienia, coś, co się faktycznie udało i w roku 2008 pomysł, żeby oddać kolej regionalną samorządom województw, wszystkim województwom, faktycznie był dobrym pomysłem, ponieważ jesteśmy blisko ludzi. Kolejnym takim pomysłem, który był na Mazowszu, to była kwestia kolei mazowieckich. Był to pierwszy samorząd, który powołał do życia właśnie spółkę samorządową, co dało możliwość rozwoju tejże gałęzi, dowozu pasażerów na czas i faktycznego rozwoju naszego regionu, zarówno Mazowsza, jak też nie należy zapominać o kwestii całego kraju. Proszę Państwa, Przewozy Regionalne to spółka, która rzesza prawie 14 tysięcy pracowników i uruchamia 3,5 tysiąca pociągów w dobie. Także to był bardzo dobry pomysł dotyczący usamorządowienia. Oddaję jeszcze głos koledze panu Tomaszowi Waźmińskiemu, który odpowie na temat przedsiębiorczości.
Szanowni Państwo, ja tylko zupełnie w kontekście właśnie przedsiębiorców, rosnąca rola samorządu w kontaktach z przedsiębiorcami. Mamy ich przecież na Mazowszu ponad 600 tysięcy, wytwarzają 21 ponad procent produktu krajowego brutto. Zależy nam na tym, żeby mieli coraz łatwiejszy dostęp do środków unijnych, żeby mogli tworzyć, żeby tworzone były nowe miejsca pracy, żeby mogli wdrażać swoją innowacyjność, wdrażać nowe technologie i Pan już mi chce odebrać głos, słyszę.
Ale no niestety, wiem, że to pańska pierwsza wypowiedź, ale jeszcze będą szanse na kolejne.
Tak?
I Polska Partia Pracy, sierpień 80. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, w ubiegłym roku 80% wszystkich inwestycji publicznych to były inwestycje samorządowe. To oznacza, że samorząd sprawdza się, że przyczynia się do rozwoju kraju, ale ostatnio także rząd postawił samorząd pod ścianą prywatyzacji służby zdrowia. I chciałbym, żeby na ten temat powiedział parę słów dr Zbigniew Zdunek.
W efekcie tych procedur prywatyzacji służby zdrowia, bardzo niekontrolowanych procedur prowadzonych w tej chwili na poziomie samorządu, gdzie najczęściej samorządu kierowanego przez Platformę Obywatelską, rzecz ma się tak, że na przykład w Krośnie Odrzańskim na oddziale wewnętrznym w spółce prawa handlowego, która prowadzi ten szpital, pracuje jeden lekarz. Jeden lekarz nie jest w stanie obsłużyć oddziału wewnętrznego, ani też izby przyjęć w sytuacji takiej, kiedy obsługuje powiat, który ma 60 tysięcy ludzi. To jest efekt przekształceń własnościowych. W kolejnym mieście województwa lubuskiego pogotowie ratunkowe funkcjonuje na takiej zasadzie w Świebodzinie, że lekarz dyżurny szpitalnego oddziału ratunkowego jest zarazem lekarzem na karetce pogotowia zespołu specjalistycznego. Efekt jest taki, że jeżeli jest wezwanie do pacjenta w stanie ciężkim, to ta karetka przejeżdża przez całe miasto, zabiera tego lekarza ze szpitala i idzie do tego człowieka, który potrzebuje pomocy. Bardzo często w efekcie tego można stwierdzić zgon. Proszę Państwa, czy prawdą jest to, że Platforma rzeczywiście funduje nam niezależny samorząd? To nie jest prawdą. Przedstawię Państwu przykład funkcjonowania Wojewódzkiego Pogotowia Ratunkowego w Katowicach, gdzie dyrektorem tego pogotowia jest człowiek z polecenia Platformy Obywatelskiej. Ten człowiek ryzykował życie 2 milionów mieszkańców Śląska, ponieważ karetki pogotowia ratunkowego zamiast wykonywać działania statutowe, tak naprawdę przewoziły więźniów, aresztantów czy działaczy związkowych Solidarności na spotkanie między innymi w archikatedrze Śląskiej z panią minister zdrowia. Te rzeczy były skandaliczne, one były opublikowane na Śląsku. Czy tego człowieka spotkała kara? Nie. Nie tylko nie spotkała go kara, ale szczególne wyróżnienie, ponieważ premier naszego rządu, Donald Tusk, w miesiąc po kontroli, która wykazała nieprawidłowości, że 70% wyjazdów to są wyjazdy nielegalne i ryzykujące życie ludzi, mianował tego człowieka do instytucji przysejmowej Rady Ochrony Pracy, instytucji zwierzchniej w stosunku do Państwowej Inspekcji Pracy. A w 3 miesiące później mogliście oglądać Ewę Kopacz z tym człowiekiem na konferencji prasowej, że w ratownictwie medycznym jest rewelacyjnie, jest świetnie. Następnego dnia na ulicach Warszawy pojawiły się 3000 ratowników medycznych protestujących przeciwko działaniu firmy Falck na terenie Polski, która przejmuje polskie ratownictwo medyczne.
Bardzo, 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 bardzo panu dziękuję. Jeszcze będziemy mieli okazję, żeby pana usłyszeć.
Dziękuję.
I ja przypomnę, że rozmawiamy o bilansie, państwa ocenie tego dwudziestolecia samorządów i teraz Komitet Platformy Obywatelskiej.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Jolanta Koczorowska, jak już wcześniej było mówione, i chciałam powiedzieć, że <clears throat> czuję się tak szczególnie uprawniona do tego, żeby podsumować te 20 lat, ponieważ 20 lat bez przerwy w samorządzie funkcjonuje. Byłam 8 lat wójtem gminy wiejskiej, potem byłam burmistrzem Sulejówka, czyli miasta, byłam też członkiem zarządu powiatu, teraz jestem radną sejmiku, mam też doświadczenie jako burmistrz miasta, dzielnicy miasta stołecznego Warszawy. I z tej perspektywy chciałam też powiedzieć, że moje doświadczenie skierowało moje kroki również do Platformy Obywatelskiej jako tego ugrupowania, które w moim przekonaniu właśnie ten obywatelski aspekt samorządu najlepiej rozumie. I w podsumowaniu chciałam powiedzieć, że to, że samorząd się udał, widać gołym okiem, dlatego że Polska się zmieniła, ale przypomnieć trzeba, że w ciągu tych 20 lat zostały wprowadzone 3 szczeble samorządu, bo początkowo były tylko gminy, że zostały znacznie rozszerzone kompetencje samorządu i w tej chwili największe chyba przesunięcie kompetencji odbywa się do samorządu wojewódzkiego, że w międzyczasie zostały wprowadzone bezpośrednie wybory wójta, burmistrza i prezydenta, że został uporządkowany ustrój miasta stołecznego Warszawy, która może się dzięki temu teraz bardzo dobrze rozwijać. Natomiast wydaje się, że dużą rolę należy jeszcze, dużą wagę należy przyłożyć do reformy finansów. Chciałam zwrócić Państwa uwagę, że kiedy zostały obniżone stawki podatku od osób fizycznych, to automatycznie zostały przeniesione pieniądze na szczebel rządowy, a uszczuplone pieniądze samorządowe, dlatego że te pieniądze, które zostają w kieszeniach obywateli, proszę Państwa, procentują zwiększonym podatkiem VAT-u, który wpływa do państwa i niestety koledzy z PiS-u o tym zapomnieli, kiedy robili tę reformę, a wtedy należało zreformować janosikowe, które w tej chwili dotyka województwo mazowieckie i Warszawy w sposób szczególny. Wydaje się więc, że to jest sprawa, która wymaga bezwzględnego uporządkowania. Jestem również przekonana, że komercjalizacja służby zdrowia musi jej służyć. Jest to najlepsze rozwiązanie, jakie sobie możemy w tej chwili wyobrazić.
Bardzo dziękuję pani.